Take care of.
No cześć, być może jesteś osobą, która postanowiła już wyjść z mrowiska. Być może już zapoczątkowałeś swoją przygodę w jakimś nowym projekcie biznesowym albo robisz to od dłuższego czasu. Ja dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć pewną historię. Historię, która jest gdzieś każdego dnia z tyłu mojej głowy, która nakręca mnie do działania, która spowodowała pewną wytrwałość i konsekwencje w moim biznesie, która spowodowała moją systematyczność i to, że każdego dnia wytrwale dążę do swojego celu, nie poddaję się i doceniam swoje narzędzie, swój biznes, który po prostu mam, który dał mi szansę na zmianę swojego życia o 180 stopni. Chciałabym Ci opowiedzieć historię, którą być może już wiele razy słyszałeś. Być może wiele ludzi sukcesu już opowiadało na swój sposób. Ja chcę dzisiaj opowiedzieć ją po swojemu i powiedzieć Ci o wartościach, które ja z tej historii wyciągnęłam. Otóż był sobie pewien człowiek, nazwijmy go Henryk. Henryk był osobą bardzo wierzącą. Wierzył w Boga, wierzył w to, że jeżeli będzie mu się działa jakakolwiek krzywda, jeżeli spotka go jakieś nieszczęście, Bóg zawsze mu pomoże, wyciągnie do niego rękę, ponieważ oddał mu całe życie i jest mu wierny. Pewnego razu na wiosce, na której mieszkał Henryk, wybuchła powódź. Zaczęło zalewać domy, zalewać jego wioskę, woda doszła nawet do jego domu. Wtedy ratownicy podjechali ciężarówką i powiedzieli: Henryk, chodź z nami, musimy się ewakuować, musimy uciekać, chodź z nami, my ci pomożemy. Henryk wtedy odrzekł: nie, ja nie potrzebuję waszej pomocy, ja jestem osobą wierzącą, ja wierzę w Boga i wierzę w to, że Bóg na pewno mnie uratuje i wyciągnie do mnie rękę, nie pozwoli mi zrobić krzywdy. Ratownicy odjechali, a wody zaczęło przybywać coraz więcej. Wody już było tyle, że Henryk musiał uciekać na pierwsze piętro. I wtedy również podpłynęli ratownicy łodzią i powiedzieli: Henryk, chodź, wskakuj do łodzi, my ci pomożemy, my cię uratujemy, bo inaczej utoniesz. Henryk powiedział: nie, ja na pewno nie utonę, ponieważ ja jestem wierny, wierzę w Boga i wiem, że Bóg mnie uratuje. Bóg na pewno nie pozwoli zrobić mi krzywdy. Wtedy ratownicy odpłynęli, a wody zaczęło być coraz więcej. Henryk musiał uciekać na dach. Wtedy przyleciał helikopter i ratownicy wtedy powiedzieli do Henryka: słuchaj Henryk, to jest twoja ostatnia szansa. Jeżeli teraz z nami nie polecisz, to utoniesz. Jest już tyle wody, że nie będziemy w stanie cię odratować. Chodź z nami. Wtedy Henryk powiedział: nie, spokojnie. Bóg mnie uratuje. Ja jestem wierny Bogu i wierzę w to, że Bóg na pewno wyciągnie do mnie pomocną rękę i nie pozwoli mi zrobić krzywdę. Wtedy nadeszła fala i Henryk utonął. Na samym końcu, już w nowym życiu, podszedł pod świętą bramę, stanął przed Bogiem i z pretensjami powiedział: Boże, ja całe życie w Ciebie wierzyłem, oddałem Ci całe swoje życie, a kiedy potrzebowałem pomocy, Ty nie wyciągnąłeś do mnie ręki. O co chodzi? Dlaczego mi nie pomogłeś? Dlaczego pozwoliłeś, żebym utonął? Wtedy Bóg odpowiedział: ale Henryku, ja dałem Ci aż 3 szanse. 3 razy próbowałem Ci pomóc. Najpierw wysłałem ciężarówkę z ratownikami, później wysłałem łódź, a na samym końcu jeszcze helikopter. A Ty z żadnej szansy nie skorzystałeś.
I ja to odnoszę do pewnych wartości w swoim życiu, do pewnych rzeczy, między innymi w konsekwencji akurat tutaj odpowiedzi na biznes, ponieważ my często dostajemy pewny dar od losu, pewną szansę. Los wyciąga do nas rękę, daje nam pewne narzędzie, dzięki któremu nasze życie może być na wyższym levelu, a my tą rękę klepiemy, odrzucamy i dochodzimy do wniosku, że na pewno jesteśmy warci tego, że jeszcze niejednokrotnie tą szansę w życiu dostaniemy. Niestety później okazuje się, że być może to była ta jedna, najważniejsza szansa, która miała za zadanie zmienić nasze życie na lepsze. Dlatego jeżeli w tym momencie masz jakieś zawahania, chciałbyś zrezygnować z jakiegoś narzędzia, z jakiegoś projektu, który być może naprawdę odmieni Twoje życie, nie rób tego. Być może to jest Twoja szansa, żeby to coś zmienić, żeby stać na wyższym levelu, żeby być szczęśliwym człowiekiem. I naprawdę tego Ci życzę, wytrwałości i konsekwencji i wiary w siebie samego. Powodzenia.